Witam was serdecznie dzisiaj oto mojego nowiutkiego hurgana. Jestem w Islandii. Dzisiaj będziemy oto nowym samochodem, nie no żartuję, będziemy raszować B, bo kurde trzeba. Rush B, szuka bliet, priwiet, pane Majo, lecimy. Bomba została zaplantowana i lecimy, lecimy i o, mamy fajnego skina. Tak się oto się prezentuje. Więc tak, jak chcecie wygrać tego skina, bo no po prostu, bo udało nam się wbić 500 subów na moim kanale, bo to miał być taki giveaway. Więc tak, co trzeba zrobić, żeby no właśnie, halo? Dobra. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? A, no, zobaczcie, o, no ale taki zdziwiony, że o, ale fajny skin, chcę mieć takiego. No tak, subiczek, komentarz, komentarz będzie, powiedzmy, to jest USP po prostu, hashtag USP i macie szansę wygrać tego skina. Ja już nie przedłużam, rozbrajam bombę. No i kończę. Nała.